Bogurodzica dziewica, Bogiem sławiena Maryja, U Twego syna Gospodzina, Matko zwolena, Maryja, Zyszczy nam, spuści nam, Kyrieleison, Twego dziela Krzciciela, Bożycze, Usłysz głosy, napełń myśli człowiecze, słysz modlitwę, jąż nosimy, Oddać raczy, jegoż prosimy, a na świecie zbożny pobyt, po żywocie rajski przebyt. Kyrieleison. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam,
Jezus wziął z sobą Piotra, Jana i Jakuba i wyszedł na górę, aby się modlić. Gdy się modlił, wygląd jego twarzy się odmienił, a jego odzienie stało się lśniąco białe. szóstego stycznia przeżywamy uroczystość Objawienia Pańskiego. szóstego sierpnia przeżywamy święto Przemienienia Pańskiego. Zimowa i letnia teofania. Bóg objawia się światu i w świecie. On, który najlepiej objawia nam siebie w swoim Synu Jezusie Chrystusie. Od wcielenia aż po odkupienie. I tak jak kadzidło, złoto i mirra zapowiadają misję kapłańską, królewską i prorocką, tak biała szata zapowiada chwałę zmartwychwstania, ukazując, że we krwi baranka wybielone zostaną szaty obdarowanych łaską dziecięctwa Bożego. Jezus wraz z uczniami wspiął się na górę wysoką, aby się modlić. Tradycja podaje, że tę drogę pokonali, wchodząc na górę Tabor. Wielu w przestrzeni gór doświadczyło ich porywającej mistyki. Przebywając w górach, łatwiej nam bowiem doświadczyć bliskości Boga, łatwiej nawiązać, wejść w dialog z Bogiem. Jezus modlił się, a podczas modlitwy jego twarz odmieniła się, a także odzienie stało się lśniąco białe. Potrzebujemy zatem wysiłku wyjścia w górę, potrzebujemy doświadczenia modlitwy.
Towarzysząc Chrystusowi, podobnie jak Jego uczniowie, nie zawsze do końca jesteśmy świadomi, w jak wielkiej tajemnicy uczestniczymy. Jesteśmy natomiast gotowi postawić owe symboliczne trzy namioty. Zrozumienie przychodzi z czasem, z wypełnieniem się wszystkiego tego, co zapisane zostało u proroków, w psalmach i w prawie. Tajemnica mesjańska wypełnia się w misterium paschalnym, w męce, śmierci i zmartwychwstaniu Chrystusa. Z różnych zakątków naszej ojczyzny także i w tym roku uczniowie Chrystusa Pana wyruszyli, aby dotrzeć na wyjątkową górę, aby dotrzeć na górę, skąd rozchodzi się wyjątkowe światło. Historia miejsca, na którym się znajdujemy, pokazuje, że Jasna Góra była i jest dla wielu górą przemienienia. Wysiłek drogi przeżywanej podczas pielgrzymek na Jasną Górę, podejmowana modlitwa, bogate życie sakramentalne pozwala na pielgrzymim szlaku doświadczyć przemiany serca, przemiany życia. Idziemy zatem ze wszystkich stron, aby wejść na tę górę, na górę, skąd na, ca- na całą Polskę rozchodzi się światło nadziei. To właśnie tu, dzięki łasce przemienienia, możemy napełnić się światłem Chrystusa. Tak wiele spowiedzi w drodze, tak wiele postanowień, tak wiele tych osobistych momentów spotkania z Bogiem sam na sam, ale także tak wiele spotkań z drugim człowiekiem, z siostrą i bratem, pielgrzymami, a także z gościnnymi sercami Polaków, którzy otwierają się na obecność pielgrzymów. Ileż modlitwy wdzięczności płynie za tak wielu dobroczyńców naszej pielgrzymiej drogi. W każdym regionie Polski otwierają się domy i serca, a pielgrzymi podejmują intencje gospodarzy i włączają je w codzienną modlitwę, niosąc je do Ciebie, Matko, abyśmy, abyś Ty przedstawiła je swojemu Synowi. Maryjo, te wszystkie intencje składamy w Twoim sercu, ufni w Twoje przemożne wstawiennictwo u Syna Twego. Na pielgrzymim szlaku modlimy się za nasze rodziny, za naszą ojczyznę. Modlimy się w intencji naszych pasterzy, Kościoła w Polsce, o powołania do życia kapłańskiego i życia konsekrowanego. Modlimy się za wszystkich, którzy powołani zostali do służby na rzecz bliźniego.
Pielgrzymi Legniccy tej nocy, po dziesięciu dniach od Legnicy, po trzynastu dniach od Jeleniej Góry, czternastu dniach od granicy naszej ojczyzny ze Zgorzelca, stanęli na rogatkach Częstochowy, aby jutro w południe pokłonić się, Maryjo, przed Twoim obliczem. Nasze tegoroczne pielgrzymowanie przeżywamy ze słowami: idziemy w mocy Ducha Chrystusowego. Każdego dnia rozważaliśmy tematy wielkiej nowenny narodu polskiego, które dla naszego narodu przygotował sługa Boży kardynał Stefan Wyszyński. Maryjo, modliliśmy się o jego rychłą beatyfikację i uczyliśmy się od wielkiego prymasa, jak stawiając wszystko na Maryję, żyć wiarą w jednego i prawdziwego Boga. Jak realizować nasze osobiste powołanie w życiu małżeńskim i rodzinnym, społecznym i narodowym, w życiu Kościoła Chrystusowego, pielgrzymując ścieżkami naszej codzienności. Jako wspólnota Kościoła Legnickiego, realizując misję wyznaczoną nam przez naszego pasterza, pielgrzymując na Jasną Górę, szukaliśmy tych wyjątkowych chwil, w których każdy z nas, każdy z nas mógł dać się odnaleźć i nawiedzić Bożej obecności. Stając przed Twoim obliczem, Matko, prosimy, aby tę łaskę napełnienia się światłem Bożym, światłem Bożej łaski, abyśmy mogli ponieść do naszych domów, w miejsca pracy, w miejsca codziennego życia. Przeniknięci, napełnieni światłem z Jasnej Góry, Góry Przemienienia, z doświadczeniem przemiany dokonanej w polskiej Kanie, ruszymy, Matko, do naszych wspólnot, aby nieść w świat nadzieję, czyniąc to w mocy Ducha Chrystusowego.
Tobie, Matko, polecamy Kościół Chrystusowy, Ojca Świętego Franciszka, jego nuncjusza apostolskiego w Polsce, księdza arcybiskupa Salvatore Pennacchio, który w dniu dzisiejszym obchodzi swoje imieniny. Polecamy Episkopat Polski z księdzem arcybiskupem Stanisławem Gądeckim, przewodniczącym Konferencji Episkopatu Polski. Polecamy naszego księdza arcybiskupa Wacława Depo, metropolitę częstochowskiego, a także obecnego dziś wśród nas księdza biskupa Krzysztofa Zadarkę. Polecamy nasz pauliński zakon na czele z ojcem generałem Arnoldem Chrapkowskim i przeorem Jasnej Góry ojcem Marianem Waligórą. Polecamy kapłanów i misjonarzy, kleryków, siostry zakonne. Prosimy o nowe i święte powołania kapłańskie, zakonne i misyjne.
Modlimy się za naszą ojczyznę. Polecamy władze państwowe i samorządowe na czele z prezydentem, premierem, parlamentarzystami. Polecamy wszystkich radiosłuchaczy rozgłośni katolickich łączących się z nami, zwłaszcza radiosłuchaczy Radia Maryja, Radia Jasna Góra, telewidzów Telewizji Trwam, internautów, którzy łączą się z nami za pośrednictwem jasnogórskiego portalu. Modlimy, modlimy się za Polaków żyjących na emigracji. Polecamy osoby chore i cierpiące, będące w domach, szpitalach oraz hospicjach. Polecamy wszystkie intencje wpisane do apelowej księgi. Modlimy się za naszych bliskich zmarłych. Dziękujemy księdzu Mariuszowi Majewskiemu, głównemu przewodnikowi pierwszej pielgrzymki legnickiej, za dzisiejsze rozważania apelowe. Modlimy się za wszystkich pielgrzymów przybywających do Jasnogórskiego Sanktuarium Narodu Polskiego. Naszą modlitwą ogarniamy także wszystkich pielgrzymów, którzy na różne sposoby zmierzają ku Jasnej Górze Zwycięstwa. Polecamy parafię w Strzelcach Wielkich w archidiecezji poznańskiej, do której przybyłaś, Matko, w kopii obrazu Nawiedzenia. Dziś nocne czuwanie podejmie dwustuosobowa grupa pielgrzymów z parafii Matki Bożej Saletyńskiej z Ostrowca Świętokrzyskiego. Rozważamy tajemnicę szczęści światła, Różańca Świętego, przemienienie na górze Tabor. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Naszej.
Amen.
Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
은총이 가득하신 마리아님 기뻐하소서. 주님께서 함께 계시니 여인 중에 복되시며 태중의 아들 예수님 또한 복되시나이다.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Naszej.
Amen.
Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. O mój Jezu, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Jasnogórska Matko, polecamy nasze parafie, rodziny, wspólnoty, dobrodziejów Jasnej Góry i nas samych zgromadzonych na apelowej modlitwie, wspólnie wołając: pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, Racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza. Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj. Prosimy Cię, Panie, byś oddalił od Kościoła wszystko to, co Cię obraża, a nas samych skierował na drogę zbawienia. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną, oby go Bóg pogromić raczył. Pokornie o to prosimy. A Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Księdza arcybiskupa Wacława Depo, metropolitę częstochowskiego i księdza biskupa Krzysztofa Zadarkę prosimy o pasterskie błogosławieństwo.
Nasze drogi pielgrzymie dobrze ujął polski noblista Władysław Reymont, kiedy określił, że wyszedł z Warszawy jako pojedynczy pielgrzym, a stał się współuczestnikiem wspólnoty. Prośmy, abyśmy będąc wspólnotą Kościoła, przynależni do Chrystusa bardzo osobiście, w sposób również osobisty odpowiadali za Kościół. Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Zakończyliśmy transmisję modlitwy apelu jasnogórskiego z kaplicy Cudownego Obrazu na Jasnej Górze. Bardzo gorąco pozdrawiamy wszystkich przybywających i zmierzających do duchowej stolicy naszej ojczyzny pielgrzymów, a także ojców i braci Paulinów, stróżów Jasnogórskiego Sanktuarium.
Szczęść Boże, Julita Przyczka. Witam Państwa i zapraszam na informacje dnia. Profil Radio Maryja na popularnym serwisie YouTube otrzymał ostrzeżenie za zamieszczenie homilii księdza arcybiskupa Marka Jędraszewskiego. Zostało to uznane przez serwis za szerzenie nienawiści. Po fali krytyki, jaka spłynęła na serwis, administrator przywrócił materiał.
To właśnie te słowa księdza arcybiskupa Marka Jędraszewskiego, wygłoszone podczas mszy świętej sprawowanej z okazji siedemdziesiątej piątej rocznicy wybuchu Powstania Warszawskiego, wywołały oburzenie środowisk lewicowych oraz homoseksualnych.
Czerwona zaraza już po naszej ziemi na szczęście nie chodzi. Co wcale nie znaczy, że nie ma nowej, która chce opanować nasze dusze, nasze serca i umysły. Nie marksistowska, bolszewicka, ale zrodzona z tego samego ducha, neomarksistowska. Nie czerwona, ale tęczowa.
Całość tej homilii na swoim profilu na YouTube zamieściło Radio Maryja. Wczoraj wieczorem profil radia otrzymał od administratora YouTube ostrzeżenie za zamieszczenie homilii księdza arcybiskupa Marka Jędraszewskiego.
Zamieściliśmy na serwisie YouTube homilię księdza arcybiskupa Marka Jędraszewskiego. Film został zablokowany, otrzymaliśmy ostrzeżenie za szerzenie nienawiści.
Usunięcie przez YouTube homilii metropolity krakowskiego z oburzeniem przyjęło Centrum Monitoringu Wolności Prasy. Zaapelowało jednocześnie o cofnięcie tej decyzji oraz zaniechanie takiego działania w przyszłości.
Jest to skandaliczne naruszenie zasady wolności słowa, która jest fundamentem ustroju każdego demokratycznego państwa.
Do sprawy odniósł się także wiceminister cyfryzacji Adam Andruszkiewicz.
My oczywiście.